Co tu jest napisane, moi drodzy?
Z tyłu jedzie. Odpowiedzialny kierowca.
Odpowiedzialny kierowca. Taką ulotkę, proszę bardzo, każdy z Was dostanie i będziemy taką ulotkę przekazywać kierującym i pouczać ich o tym, aby w obrębie szkół jeździli przepisowo, wolniej, ponieważ Wy bezpiecznie chcecie dojść do szkoły, jak i, równo, jak i zarówno z niej wrócić, tak? Proszę bardzo. Tu koleżanka, no lej, lej soczek, spokojnie. Wyciskamy cytrynki i śmiało do kierowców będziemy mówić, jak mają jeździć, czyli będziemy kierowców pouczać o
Tam jedzie.
poprawnym stosowaniu się do przepisów. Ale to nic. Za górę.
Emilko.
Już stolik lepiej stoi, tak?
Chodźcie.
Tu i taki, kochana.
Pomalutku.
Wszystkie idą.
Dzień dobry Państwu. Policja Kamiennogórska, sierżant Pawłowska-Bielska, kontrola drogowa.
Wszystkie idą.
Troszeczkę za szybko Pan jechał, z tego tytułu ta dzisiaj nasza, nasza kontrola.
Oli, Jacek.
Yy, dokumentów nie musi Pan wyciągać, bo to będzie troszeczkę przyjemniejszy dzisiaj dzień. Być może, jeszcze nie wiemy, od Pana decyzji zależy.
No nie wiem.
Pana prędkość to sześćdziesiąt sześć. Tutaj obowiązuje pięćdziesiąt. Proszę, kto powie, co będziemy Panu proponować?
Sok cytrynowy. Albo mandat, albo sok cytrynowy.
Czyli, czy, aha, nie chce Pan
Dobrze, sos cytrynowy.
A kto wziął kubeczek sokiem cytrynowym?
mandatu stuzłotowego, dwóch punktów karnych, woli Pan soczek, tak? Dobrze, to przyniesie nam tu koleżanka zaraz dziewczynka soczek i dzieci mają do Pana wielką prośbę, bo tu niedaleko mają szkołę. I teraz co powiemy Panu kierowcy?
Chodź, Igor.
Że co tam, jaka wasza prośba do Pana? Żeby?
Jaka prośba dzieci? Żeby wolniej jeździć.
No mówię głośno.
Dobrze.
Bo dzieci chodzą codziennie tą drogą do szkoły i ze szkoły.
Dobrze, dziękuję. Ty powinnaś wiedzieć, nie?
Nie, to pan kierowca popełnił wykroczenie, nie pasażer.
To pan kierowca musi wypić.
Dokładnie. Dobrze, i tutaj jeszcze ulotka, oczywiście dla państwa ulotka odnośnie odpowiedzialnego kierowcy. I dzieci.
I pan kierowca coś tutaj musi jeszcze dzieciom obiecać, tak?
Obiecuję, że będę jeździł wolno.
Fajnie.
Tak, tak. Tam nie będzie hałasu.
Dobrze. Bardzo fajnie.
Co się mówi dzieci?
Dziękujemy.
W ramach ogólnopolskiej akcji Bezpieczna droga do szkoły kamiennogórska policja w dniu dzisiejszym na terenie powiatu prowadzi działania prewencyjne pod nazwą Cytrynowy mandat. Działania te polegają przede wszystkim na kontroli kierujących pojazdami z udziałem dzieci, jak i funkcjonariuszy ruchu drogowego. Kierujący, którzy przekroczyli dozwoloną prędkość pięćdziesiąt kilometrów na godzinę w terenie zabudowanym, w ramach tych działań mają do wyboru przede wszystkim albo przyjąć mandat karny, bądź skorzystać z oferty dzieci. Oferta ta polega przede wszystkim na tym, że dzieci proponują kierującemu albo przyjęcie mandatu, albo wypicie kubka soku cytrynowego. Przede wszystkim działania te polegają na zapewnieniu bezpieczeństwa dzieci i młodzieży w obrębie szkół. Niektóre dzieci, wiemy Państwo, przychodzą do szkół samodzielnie, uczą się dopiero prawidłowego korzystania z jezdni i także tutaj jest apel do wszystkich kierujących pojazdami o zachowanie szczególnej ostrożności w obrębie szkół.
Pani Marto, to co roku przeprowadzacie i jak to jest z tymi kierowcami?
W miarę możliwości takie działania prowadzimy co roku. No, dla kierujących jest to duże zaskoczenie, powiem szczerze, ale działania te cieszą się dużym, dużym takim zainteresowaniem. Jest to pewien sposób wpływu na kierujących. Cieszy się dużym zainteresowaniem wśród społeczeństwa. No oczywiście każdy, kto przekroczy prędkość, woli skorzystać z wypicia kubka z zawartością soku cytrynowego, niż zapłacić mandat przykładowo w kwocie stu złotych.
Zapraszamy pana z Forda.
Fajnie chciał sobie pojechać.
No tam grupa wyznaczona.
Ojej.
No i pana
A kubeczek ktoś wziął?
Kubeczek, Emilka.
Kubeczek.
Za szybko.
Naprawdę?
Naprawdę, pana pomiar to sześćdziesiąt cztery, ale niech pan nie myśli, że to tu było, tylko jakieś tam pół kilometra stąd. Takie mamy dobre urządzenia, więc musi pan być ostrożny z tego tytułu, że przy przekroczeniu prędkości grozi mandat karny do stu złotych i dwóch punktów w przypadku pana w dzisiejszym dniu. Ale dzieci tu będą miały dla pana milszą może propozycję.
Jaką mamy propozycję?
Słucham cię.
Mandat albo sok cytrynowy.
No to sok cytrynowy. Ojejku.
I jeszcze prośba.
O, ale kwaśny.
Prośba dzieci tutaj będzie do pana.
Trzecia osoba, trzecia żeby pan jeździł wolniej.
No, jaka prośba dzieci? O zaproś.
Dobrze.
Blisko szkoły, tak?
Tak, jesteśmy tutaj na drodze, gdzie dzieci do szkoły swojej wędrują rano, później wracają do domu i bardzo chciałyby szczęśliwie dotrzeć, całe i zdrowe, żeby było bezpiecznie, dlatego mają prośbę, żeby tę prędkość troszeczkę mniejszą zachować, dobrze?
I co?
Dobrze, dzieciaczki macie załatwione.
Obiecuje nam pan poprawę?
Obiecuję.
Przyjmujemy obietnicę pana, wierzymy, że tak będzie. No to
Co jeszcze panu przekażemy?
No, dziękuję.
ulotkę. I to dobrze, fajnie, dziękujemy.
Dziękuję bardzo, na pewno przeczytam.